Hej, dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o moich odczuciach po wywiadzie, który odbył się trzydziestego maja w Radiu Pryzmat. Był to już mój trzeci wywiad i myślałam, że dobrze się do niego przygotowałam, bo tak jak na dwa poprzednie miałam notatki. I dwa poprzednie wywiady wypadły mi dosyć dobrze, pomimo że się stresowałam. Dlatego pomyślałam, że trzeci wywiad też wyjdzie podobnie. Przed samym wywiadem się nie stresowałam, bo już wiedziałam, co mnie czeka, ale już na samym wywiadzie troszeczkę stres mnie poniósł. I pomimo tego, że miałam notatki, to zdarzyło mi się też pleść momentami jakieś głupoty. I już podczas wywiadu czułam, że no nie jestem z tego zadowolona. I pomimo tego, że sporo osób, które słuchały mojego wywiadu, mówiły, że było w porządku, wcale nie było tak, jak ja myślę, to i tak cały czas w głowie miałam, że no nie jestem zadowolona i że poszło mi źle. I podczas wywiadu poruszałam też temat zniekształceń poznawczych, czyli postrzegamy rzeczywistość często zniekształconą i często uważamy, że jest ona negatywna. I cały czas w to wierzymy, wydaje nam się, że to jest prawda, pomimo że tak nie jest. Tutaj często jest wtedy takie mm, myślenie wszystko albo nic. Często używa się stwierdzeń każdy, nigdy, wszyscy. I to w takich sytuacjach, które po prostu nie są zgodne z prawdą. Na przykład nie udało mi się to, a wszystkim się udaje, więc to znaczy, że jestem nieudacznikiem. Albo skupiamy się tylko na negatywnych aspektach jakiejś sytuacji z pominięciem tych pozytywnych. Czy też możemy wnioskować na podstawie myśli i zachowań innych osób, znaczy myśli, bardziej to, co my myślimy, że ta osoba myśli o nas. I od razu właśnie zakładamy ten najgorszy, najczarniejszy scenariusz. Na przykład nie patrzy mi w oczy podczas rozmowy, to znaczy, że mnie nie lubi. Albo też jest tutaj negatywne przepowiadanie przyszłości, czyli nie wiem, obleję ten egzamin, nie dostanę awansu. I no cóż, miałam dokładnie właśnie to samo w tej sytuacji z wywiadem, bo no ja cały czas myślałam, że poszło mi źle, pomimo że kilka osób mówiło, że wcale tak nie było i było naprawdę w porządku. I opierałam się po prostu na moich poprzednich dwóch wywiadach i one poszły mi naprawdę dobrze. Jak na pierwsze wywiady, to byłam z nich naprawdę bardzo zadowolona i dumna z siebie, że pomimo stresu udało mi się to przetrwać. No a podczas tego wywiadu właśnie, no cóż, wyszło troszeczkę gorzej i to sprawiło, że przez kilka dni bardzo to przeżywałam.
I no miałam troszeczkę takie myśli, że Boże, wyszło mi okropnie, mm, ludzie tego słuchali, bo to było na żywo. Jednak później po rozmowie z moimi bliskimi i też jeszcze po przemyśleniu tej sytuacji stwierdziłam, że no dobra, okej, poszło mi gorzej niż wcześniej, ale no to nie znaczy, że inne wywiady też pójdą mi źle. I po prostu to jest dla mnie nowa rzecz, to jest też wychodzenie mm, z mojej strefy komfortu, bo ja nienawidzę wystąpień publicznych, zawsze ich unikałam i nigdy nie chciałam do nich doprowadzać, a właśnie od stycznia staram się już z tej strefy komfortu wychodzić i no wiadomo, skoro ja dopiero się tego uczę, to nie będę w tym <laughs> najlepsza i nie będzie tak, że zawsze będzie mi wychodzić i będę popełniać też jeszcze błędy, bo jest to po prostu dla mnie coś nowego. I chciałam się z Wami tym podzielić, ponieważ wiem, że sporo osób ma podobne myślenie i jeśli jakaś sytuacja, która teoretycznie jest dla nich nowa, ale im nie wyjdzie, to pewnie macie podobnie jak ja miałam teraz, czyli no załamujecie się i przez kilka dni to przeżywacie, a tak naprawdę przecież to jest coś nowego dla nas, więc to jest oczywiste, że będziemy ponosić porażki, że będą te błędy, ale to, co jest najważniejsze, to żeby wynieść z nich jakieś lekcje. Zastanowić się, co było źle, co można by było poprawić, żeby następnym razem było lepiej. Ja na przykład zauważyłam, że podczas czy moich wywiadów, czy live'ów, które prowadzę na Instagramie, gdy bardziej staram się być taką profesjonalistką, bardziej pokazać się od takiej profesjonalnej strony, to jeszcze bardziej sama się stresuję i sama się też gubię, plączę i tak dalej. A gdy staram się być po prostu sobą i rozmawiam jak z koleżanką, z kimś, z kim naprawdę chciałabym porozmawiać o takich tematach, bo wiem, że tą osobę może to interesować, to o wiele lepiej mi wychodzi. I wiem, że po prostu przez jeszcze kilka następnych czy wywiadów, czy live'ów dalej będę miała gdzieś z tyłu głowy, że muszę pokazać się jako profesjonalistka i czasami to będzie wychodziło, więc też <laughs> sama siebie będę nakręcać i stresować, ale wiem, że z czasem będzie coraz lepiej i będzie mi wychodziło coraz lepiej i no może nie, że będę w tym ekspertem, ale na pewno będę się już o wiele mniej stresować i też może nie będzie tak, że będę uważała, że poszło mi beznadziejnie. Tylko też będę umiała mm, dostrzec plusy, jakie były podczas czy wywiadu, czy właśnie live'u. Tak więc to takie krótkie przypomnienie dla Was. Pamiętajcie, żeby nie oceniać się zbyt surowo. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.